Witajcie na kanale Kwasogranie. Mamy koledzy za sterami Wieczystej Kraków. Subskrybujcie, komentujcie, a ja lecę z odcinkiem. Mierzymy się dzisiaj ze Stalą Mielec, która ma drugie miejsce w tabeli. Jak wiecie, cały czas zarząd się zbiera, czy przedłużyć nam wotum zaufania, czy nie. Relacje mamy słabe, ale mam nadzieję, że dociągniemy do końca sezonu. Zostało nam raptem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem spotkań. Siedem spotkań i siedem spotkań. No właśnie, siedem spotkań, Bargel, Kun, Pasalic, Eisenchart. Ruszamy na to spotkanie z podniesioną głową. Raport przedmeczowy Kochalski, Hinokio, Gettinger. No tutaj Hinokio może być problemem, ale przecież mamy bardzo dobrych zawodników, mamy bardzo dobrych zawodników, którzy powinni uciągnąć to spotkanie. Niestety ostatnio mamy problemy z utrzymaniem koncentracji. W ostatnich minutach tracimy bramkę. Pomimo dobrej gry gdzieś tam no nie, nie łapiemy, nie łapiemy tutaj, nie dociągamy do końca tych spotkań, więc no, teraz tylko prośba do zawodników, żeby tym razem było inaczej. Palacz do Knowlesa. Knowles wskoczył do składu Knowles po rozegraniu kilku dobrych spotkań. Knowles, Eisenchart, Eisenchart holuje do końca, strzela i mamy pierwszą bramkę. Siódma minuta, troszkę czekaliśmy na tą bramkę Wieczystej, ale jest. Siódma minuta, Eisenchart bierze grę na siebie, dostaje szansę od pierwszych minut i oddaje tym samym trenerowi za tą daną szansę. Naprawdę ładna akcja. Kochalski pierwszy raz w tym meczu wyjmuje piłkę z bramki. Mam nadzieję, że nie ostatni. No tutaj ważą się losy ostatecznego zwycięstwa w lidze, ze względu na to, że Stal Mielec ma drugie miejsce na ten moment, zagraża nam najbardziej. No i będziemy próbowali, będziemy próbowali z każdym momentem, z każdą akcją e, zwiększać to prowadzenie w tym meczu, żeby utrzymać e, pierwszą pozycję w lidze, żeby tutaj ten awans naszej drużyny był niezaprzeczalny. Jest Giewicz, wznowienie do Jakobsena. Jakobsen, ajajaj, nie powinien tak nonszalancko wyprowadzać tej piłki. Teraz Biedrzycki, tym razem Biedrzycki również z łatwością przez Wołkowicza ominięty. Letkiewicz, na szczęście udaje nam się wyjść z tej opresji. Palacz, Palacz czeka na Knowlesa, Knowles, Palacz, no i tutaj problemy, problemy, ale Biedrzycki z Reyesem trzymają na razie tą obronę sztywno. Knowles, Knowles, ajajaj, drugi raz, raz Jakobsen, raz Knowles sprawiają, że tutaj problemy są.
przy tym wyprowadzeniu, ale na szczęście znowu Biedrzycki, świetna interwencja. Kuhn, Jakobsen. Jakobsen popatrzył, wychodzi Pasalicz, ale wybieramy Góralskiego. Góralski, jest Eisenchart, Bargiel, Eisenchart, no wydawało się, że był Eisenchart faulowany, ale tutaj Hinokio, świetnie, Biedrzycki i jednak tak, faul, wrócił sędzia do wcześniejszego faulu. Pasalicz, próbujemy od razu przejąć tą piłkę, Stal Mielec coraz bardziej sobie poczyna w tym meczu, bardzo dobrze. Stal Mielec, kolejny strzał na bramkę, Jatkiewicz, Góralski, uda się przejąć tą piłkę wrzuconą przez Hinokio, strzela, ajajajajaj, no trafił w, w słupek, nie potrafił wybić tej piłki i Wołkowicz jeszcze raz dorzuca tą piłkę, tym razem od bramki Jatkiewicz, Biedrzycki, Jakobsen, Kuhn do środka, Kuhn, jeden piłkarz minięty, drugi, Kuhn, świetnie, piłka do Bargiela, Bargiel, Eisenchart, Eisenchart, poczekał Eisenchart, Bargiel, tutaj chcieli to rozegrać na krótko, nie udaje się ta próba, no i znowu Stal Mielec. Nokio świetnie wprowadza tą piłkę, Reyes, Shikurinem, Reyes, na razie pięknym, pięknym podaniem, pięknym podaniem do Pasalicza popisał się Reyes. Tutaj lekkie problemy, ale Pasalic przejął tą piłkę po tym podaniu. Świetna okazja na drugą bramkę. No niestety, druga bramka, mimo tego, że więcej strzałów oddaje Stal Mielec, to wydaje się, że e, musimy podkręcić w tej drugiej połowie tempo, ponieważ Stal Mielec jest bliska złapania wyrównania. Pasalic, Kuhn, Kuhn, Eisenchart, Eisenchart, Kuhn, Pasalic, podanie do Bargiela, aj, tutaj przejęte przez obronę Stali Mielec, Wołkowicz. Dzisiaj bardzo, bardzo dzisiaj aktywny ten piłkarz. Pasalic, Nazo, Knowles. Dobrze, Wieczysta, ale tylko na chwilę.
Letkiewicz cisnął piłkę na linii. Będzie rzut wolny. Na szczęście nie groźny. Bargiel jeszcze zostanie chwilę na boisku. Reyes, Nose do Palacza, Palacz, Eisenchart. Tutaj chciał Palacz do Kuna tą piłkę odegrać. Hinokio jest to piłkarz, który potrafi utrzymać piłkę przy nodze. Hinokio, dobrze Biedrzycki. Bargiel, mamy szansę na kontratak. Palacz, Palacz, Palacz. Mija na razie obronę Stali. Wycofanie piłki do Góralskiego. Góralski huknął z daleka, ale niestety piłka omija bramkę Kochalskiego. Palacz, piła wejdzie, Eisenchart, Dumiter, Gamrot, Zakuna. Kochalski wybija futbolówkę, Kochalski, Nose, Nose, piła, a i pierwsza strata po wejściu. Czy musimy odebrać tą piłkę? Remacle wraca za piłkarzem Stali. Dobra interwencja teraz Remacle odzyskuje piłkę. Piła, Nose, podmęczony Nose tymi atakami, ale jeszcze zbiera siły na kolejną akcję. Nose do Piły, Piła ma trochę miejsca, Piła, Piła i Echman wracający zatrzymuje piłę. Remacle, Biedrzycki, Pinokio z Nosem, podmęczony Nose, jeszcze dośrodkowanie, jeszcze próbują piłkarze Stali przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. osiemdziesiąta dziewiąta minuta, Gamrot. Teraz nie możemy stracić tej piłki. Gamrot rusza zawodnik Wieczystej do Dumitera. Dumiter, nie, to Pasalicz. Mamy dwa zero i przypieczętowujemy zwycięstwo. Jest dwa zero. Piękna sytuacja, piękna bramka Pasalicza w ramiona Franka Kole wskoczył, e, dziękując za zaufanie, którym go obdarza. Zobaczmy jeszcze raz tą urokliwą bramkę.
Wygrana ze Stalą na pewno nam pomoże odbudować się. No i teraz pytanie, czy jest, są nas w stanie zwolnić, kiedy mamy pierwsze miejsce, kiedy prowadzimy, kiedy nie oddajemy tych sztychów, kiedy trzy punkty lądują dla drużyny.
Nie zabierzemy wiele czasu. Mamy tylko kilka pytań. Dziękuję za rozmowę.
Znowu zaplanowane, znowu zaplanowane spotkanie. No straszenie, straszenie. Mam nadzieję, że do zwolnienia nie dojdzie na razie. Kolejny raz zaplanowane spotkanie. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Tabela. Oj, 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 Wisła Płock wskoczyła na pierwszą pozycję, więc tutaj tylko zwycięstwo w tym meczu może nas uratować. Stal Mielec oczywiście liczy się dalej w tym pościgu. Korona Kielce też może jeszcze dołączyć do tego pościgu. siedem spotkań, trzy ma szansę, więc zabawa trwa, a Wieczysta musi wygrywać kolejne mecze. Dziękuję Wam za dzisiaj. Komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.